Na zakończenie jedenastej edycji Mistrzostw Gminy Lubawa w halowej piłce nożnej o Puchar Wójta Gminy Lubawa. Serdecznie powitać pana wójta gminy Lubawa Tomasza Ewertowskiego, radnych gminy Lubawa, pana radnego i wiceprzewodniczącego Rady Gminy Jana Licznerskiego. I tak rozpoczynamy kolejno. Statuetki dla najlepszych strzelców. I mamy ich trzy. Pierwsze miejsce strzelec Marciniak Robert Rożąta. Najlepszym strzelcem okazał się Licznerski Szymon Konstrakt Junior. Strzelcem okazał się Dziąba Patryk Torpeda Rożąta. Brawo jeszcze raz, brawo dla Patryka. Dla najlepszych bramkarzy. Pierwszym najlepszym bramkarzem okazał się Andrzejczak Michał, lider z Głogowa. Drugie miejsce, najlepszy bramkarz Modrzewski Bartosz, Jordan Kazanice. Trzecie miejsce Aleksandrowicz Dominik, Klub Sportowy Konstrakt Junior. Się nam wybrać najlepszych zawodników. Najlepszym zawodnikiem został Buczkowski Radosław Łążek. Nie ma. Drugi Grzybowski Tomasz, Jordan Kazanice.
I trzecim najlepszym zawodnikiem okazał się Żmijewski Mateusz, lider Złotowo. Gratuluję, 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 gratuluję. Brawo, oklaski dla wyróżnionych. Sędziów. I poproszę tutaj panów sędziów, pana Podlińskiego Leszka i Małkowskiego Kazimierza. Proszę mi bardzo, bliżej panowie, wręczenie statuetek. Tak, żeby zawsze. I proszę Państwa, chciałbym równocześnie przez cały ten turniej oglądaliśmy wielu kibiców i najlepszym kibicem jednak pozostał nim Wierzbowski Jerzy ze Złotowa. Proszę mi bardzo. Brawo, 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 brawo. Teraz jeszcze poprosimy tutaj najmłodszego zawodnika rozgrywek i najstarszego zawodnika rozgrywek. Najmłodszym zawodnikiem rozgrywek został Jabłoński Adrian, Piękni i Młodzi. Prosimy bardzo. Drugi, najstarszy zawodnik rozgrywek został nim Kruszewski Jacek, lider Złotowo. Drużyna Szkłomal, jeżeli jest, to bardzo prosimy o odebranie statuetki. Jest piękny dyplom z zawodnikiem wszystkich wizerunek macie, także macie dobrą pamiątkę. Ósme miejsce Torpeda Rosenthal Junior. Miejsce dla drużyny Torpeda Rosenthal.
Szóste miejsce dla drużyny Klub Sportowy Konstrakt Junior. Drużyny Piękni Młodzi. Czwarte miejsce dla drużyny Łążek. I dzięki. Miejsce, proszę Państwa, i zapraszamy tutaj już cały zespół. Miejsce, które zajął Dawid Łążek. A my tu wręczymy już uroczyście medale. Miejsce dla drużyny Jordan Kazanice. Prosimy bardzo. Po całym turnieju został mistrzem jedenastej edycji Gminnej Piłki Halowej Puchar Wójta Gminy zespół Lider Złotowo. Zapraszamy.
I proszę Państwa, i proszę Państwa, chcielibyśmy gorąco mistrzom gminy podziękować. Brawo, brawo, jeszcze raz brawo. Zakończy, jeszcze zostanie pięć piłek przez pana wójta Wykoper w trybuny.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, na wstępie chciałbym pogratulować zwycięzcom w tych wszystkich kategoriach, a przede wszystkim chciałbym pogratulować tego, że tyle drużyn uczestniczyło w tych rozgrywkach. Fakt faktem, że to, co prezes powiedział, no tutaj akurat przed tym ostatnim spotkaniem wynikła taka sprawa, że niestety było kilka walkowerów i między innymi dlatego tutaj żeśmy porozumieli się, żeby wprowadzić tak zwaną kaucję, żeby nie było takich sytuacji, takiego trochę lekceważenia swoich kolegów i zawodników i całej ligi, być może wypaczenia niektórych wyników, jeżeli chodzi chociażby o, o najlepszego strzelca czy najlepszego bramkarza. Myślę, że to jest jakby dobre rozwiązanie. Nas, proszę Państwa, cieszy to, mnie jako wójta i samorząd gminy, że y, tak dużo młodzieży, młodszej i starszej uczestniczy w tych rozgrywkach, bo naszym zadaniem jest wspierać sport masowy i, i muszę Państwu powiedzieć, że to nam się udaje, bo jako gmina należymy do jednej z najlepszych gmin w województwie, jak i w kraju, jeżeli chodzi o wszystkie działania związane z działalnością sportu. Dlatego też dziękuję tutaj L Z S-owi, prezesowi całej organizacji za przeprowadzenie wielu, za, wiele zawodów, bo niedługo się rozpoczyna siatkówka. Też chcemy trochę różnorodności wprowadzić.
Więcej młodzieży i naszych mieszkańców uczestniczyło i uprawiało sport, a przy tej okazji również wielu mieszkańców mieli okazję przyjść i chociażby dopingować, bo tu widzę, że kibiców, kibiców jest sporo. No i to też jest jakby zajęcie dla mieszkańców, jest gdzie iść, popatrzeć, czy to na mecze y, latem, czy to chociażby na różnego roz, rodzaju rozgrywki y, halowe. I mamy drugie miejsce w kraju, y, piłkarska kadra czeka. Tutaj też wielki sukces w ubiegłym roku młodych, młodych piłkarzy z Kazanic, zresztą nie tylko z Kazanic, bo już później ponad powiatem można się jakby, mogą uczestniczyć z gminy dzieciaki, tam dwóch chyba z Brodnicy jeszcze grało i dwóch z Tuszewa, także nasza, nasze dzieciaki z podstawówki w Siedlcach zrobili drugie miejsce w kraju w piłkę nożną, czyli też wielki sukces i mam nadzieję, że w jakichś najbliższych latach może któremuś z naszych tutaj mieszkańców uda się zdobyć jakieś sukcesy no, na arenie może wojewódzkiej czy, czy krajowej. Za uwagę i dwunastą, jedenastą edycję uważamy za, kończymy, za zamkniętą. Także jeszcze raz dziękuję bardzo.
Serdecznie podziękować kibicom. Byliście naprawdę bardzo wierni, jak i w Rosentalu, tak samo i w Złotowie. O, o, no widzicie. O, i pani to zrobiła. Brawo, brawo, brawo. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia na dwunastej edycji piłki halowej.